Jeśli kiedykolwiek będziecie potrzebowali schować się tak, by nikt was nie znalazł, pamiętajcie, tylko ACOG 2. Cześć, witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale. No, tutaj chlebo, chociaż zbliża się niby wielkimi krokami, tak też troszkę jakby się nie mógł zbliżać, gdyż cały czas mam problemy z kamerą, co pewnie widzicie, jak kręcę nowe odcinki i nie jestem w stanie go skończyć kręcić po prostu z powodu braku dobrej kamery. Cały czas gdzieś ten ekran mi w tle faluje. Jednak my tutaj nie o tym, spotykamy się, moi drodzy, tutaj w mocku właśnie, który będzie poniekąd w filmie Chlebo. Jest to planeta ACOG 2 i zaraz sobie o niej trochę porozmawiamy. O ile to, że nie mogę skończyć kręcić Chlebo, jest złą wiadomością, o tyle dobrą jest to, że zapowiadałem bodajże 5 mocków w uniwersum Chlebo, ale z racji, że produkcja się opóźnia, mam też więcej czasu na wszystko, tych mocków będzie zdecydowanie więcej. I z racji, że tutaj aż dwie planety pojawią się w produkcji Chlebo, jedną z nich jest właśnie planeta ACOG 2, no to właśnie zaczynamy sobie od tych mocków. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Mocki właściwie będą stopniowo szły do góry. To znaczy, zaczynam mocki od moim zdaniem najsłabszego i będziemy szli w górę, tak? Najpierw najsłabszy ACOG, lepszy ACOG, jeszcze lepszy ACOG, najlepszy ACOG, a potem zrobimy sobie drugą planetę. Więc żebyście mieli też świadomość, że to nie jest oczywiście mój popis największy. Skupmy się jednak na tym, czym ACOG jest i z czym to się je i dlaczego radzę wam się tutaj schować. Najważniejsza informacja jest taka, że jak widzicie, planeta składa się z żółto-pomarańczowo-zielonej warstwy, jeśli można tak powiedzieć. Mega ważną wiadomością jest tutaj to, że właściwie spójrzcie, zielone jest pod spodem, a żółte jest u góry. Dlaczego tak się dzieje? Planeta ACOG jest jedną z tych planet, która, jak to się mawiało w LEGO, jest planetą żyjącą. Mianowicie pod spodem cała zielona maź jest to maź, która potrafi zeżreć człowieka w całości. Jeśli on tylko wpadnie do tej mazi, powoduje to to, że maź go wciąga, niczym ruchome piaski, on w tej mazi tonie i jest właściwie przez planetę zjadany. Natomiast żółto-pomarańczowe, właściwie to jest jedna żółć, tylko różne odmiany, żółć unosząca się u góry, jest to gaz, który również ta planeta wytwarza. Jest to kilkucentymetrowa warstwa mazi, która ma powodować, iż człowiek, gdy ją tylko wącha, fragment tego gazu wleci mu do nosa, no on cóż, mdleje, wpada do mazi, planeta go po prostu zjada. Ot taka jedząca swoich gości planeta? No cóż, moi drodzy, były i takie planety. Natomiast są pewne rzeczy, które ta planeta nie konsumuje, nie zjada i mianowicie jest tu pewien kamień, który występuje tylko i wyłącznie na tej planecie. Również z niego tutaj są, no to zbudowane te skały, to już jest powiedziane, ale również skały, które są na tej planecie, no są czymś, czego ta planeta nie spożywa, dlatego wszystko, co się tutaj robi na planecie, jest robione właściwie z tego kamienia. Jest to również pewien stop metalu oraz, uwaga, są to również Tubylcy tej planety. No i właśnie z takim tubylcem mamy tutaj do czynienia, jak widać, on czeka z lornetą, on tutaj wypatruje, no cóż, nadciąga nam pewien nowy gość do posiadłości, no i chyba nie będziemy ściemniali, że tym gościem jest sam Solo. Co on robi? Dlaczego szuka miejsca na planecie, gdzie go nikt nie znajdzie? No tego już się dowiecie z filmu. Można się więc trochę poczuć, że wiecie, jak w zestawach Lego z filmów, które dostajemy zestaw, kupujemy zestaw, nie wiem, o co chodzi, ale już się nim bawimy. Troszkę tak tutaj się możecie poczuć na moim mocku. Jak widzimy, on tutaj przede wszystkim jego twarz jest taka żółtawa. No, to oczywiście Hipex Ninjago, natomiast jego twarz jest taka żółtawa, ponieważ, no cóż, on również się jakby trochę składa z tego, z czego składa się planeta. W związku z tym może on również na przykład nurkować i nie bać się wpadnięcia do tutaj tej warstwy planetarnej. Jednak każdy inny, kto tutaj miałby wpaść, mówię, szybko mdleje od tej warstwy gazu żółtej unoszącej się kilkucentymetrowej nad warstwą śluzu, właściwie gluta, który wręcz wciąga nas od razu. No i trup. On tutaj czeka na nowego klienta, ale jednak oczywiście nie on jest tutaj najważniejszy. Moi drodzy, tak jak mówiłem, ta planeta zapewnia spokój każdemu, kto się na niej pojawi. Mamy praktycznie pewność, że nikt nas tutaj nie znajdzie. A dzieje się tak z kilku powodów. Po pierwsze, planeta wcześniej praktycznie była niezamieszkała. Warstwa tubylców z planety ACOG zbudowała tutaj wszystko, co się znajduje na planecie. Jednocześnie oni biorą horrendalne pieniądze, by nikt tutaj się niepowołany nie pojawił. Oraz oczywiście jest tutaj wiele innych smaczków, jak chociażby to, że na przykład wszelkie lotniska, wszelkie warstwy budowane przez tutaj tych tubylców są przeskanowane pod tym kątem, by żaden statek nie mógł tutaj wylądować. Tak jest, przeskanowali oni wszystkie właściwie oficjalne statki w bazie światowej, wiedzą, jaki jest rozstaw skrzydeł, podwóź i tak dalej i wiedzą, że na przykład na tym lotnisku żaden z pojazdów wylądować nie da po prostu rady. Natomiast dadzą radę tutaj wylądować ich pojazdy, które oni sami produkują, które, o, na przykład z tego systemu, powiem wam, jestem dumny, bo on nam się świetnie tutaj dopasowywuje, powodując, że jeszcze tym pojazdem możemy sobie na przykład tutaj do woli kręcić. Wysiadając z pojazdu, wskakujemy na platformę tutaj tą z kamienia i musimy, no cóż, robić hyc, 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 no i później udać się po schodkach do domku. Do domku udamy się oczywiście lada chwila, jednak jeszcze chwilkę przyjrzymy się pojazdowi. Każdy z pojazdów ma astromecha, właściwie tylko jego głowę wmontowaną, by mieć tutaj wsparcie w lataniu, gdyż latanie tutaj nie jest proste. Musicie wiedzieć, że ACOG, z racji tego, że tutaj składa się z gazu, no średnio można tutaj używać paliwa. Jest to kolejne zabezpieczenie, że nikt tutaj nie przyleci praktycznie pojazdem kogoś porwać i tak dalej, gdyż chwila, moment dłużej w atmosferze tego gazu i on by mógł też również wybuchnąć. No wow, naprawdę planeta jest bezpieczna. Jak bowiem poruszają się w takim razie te pojazdy?
Mają tutaj one takie czerwone repulsory od spodu i one po prostu odpychają się od gazu. To znaczy, tu nie ma żadnego paliwa, nie ma żadnego napędu, po prostu unosimy się i one są odpychane od gazu, więc na zasadzie pochylania pojazdu do przodu, na boki, do tyłu poruszamy się po planecie. Jednocześnie jest to ekologiczne, można by powiedzieć, gdyż no cóż, nie zużywamy żadnego paliwa. Czyż nie piękne? Mimo wszystko oczywiście tutaj jest również zabezpieczonko takie, że musimy przeskakiwać po tych kamieniach, by dostać się do naszego domu. Jedno z kolejnych zabezpieczeń, a ten pomost ma również powodować to, że gdyby jednak ktoś tu niechciany jakimkolwiek cudem, nie wiem jakim wylądował, no to cóż, możemy go jeszcze z tego pomostu w jakiś sposób zestrzelić. Chociaż praktycznie mało kto posiada na planecie broń, ale o tym jeszcze kiedy indziej sobie omówimy przy innych mockach. Tutaj, jak mówiłem, wychodząc po schodkach trafiamy do domku, który również jest bezpieczny i który, nie będę oszukiwał, miał być i jest mocną, a właściwie lekką przeróbką domku Luka, który się pojawił w oficjalnym zestawieniu, w oficjalnym zestawie. No i cóż, otwieramy tutaj w ten sposób kurtynkę, możemy wejść do środka, jednak tutaj za bardzo nic nie ujrzymy, więc po prostu ja tego mocka, pozwolicie, obrócę i zajrzymy sobie do tyłu naszego domu. A tutaj się kilka ciekawych rzeczy na pewno dzieje, choć tak jak mówię, jest to przerobione z domu właściwie Luka. Tak jest, łóżko, jak widzicie, mocno ekstremalne, można spaść troszkę tutaj na dół, dalej do tej warstwy gazu. No, nie życzyłbym nikomu. To takie miejsce, gdzie można usiąść, zjeść spokojnie obiad. To jest tlenowiec, czyli maszyna, która wytwarza tlen, ponieważ tak jest, no gaz, wiadomo, trujące klimaty i tak dalej, coś musi wytwarzać tlen. Od tego na planecie są odpowiednie pojazdy, o tym w kolejnych mockach. Jednak w każdym domu również znajduje się takie małe urządzenie, które w jakiś sposób ten tlen wytwarza. Łóżko znacie, tutaj mamy jakiś kijek, w zależności czy do mieszania zupy, czy do chodzenia, no kto już co lubi. Taki stoliczek nocny, gdzie można postawić kubełek, latarnia, tutaj kuchenka, patelka i w środku tam jeszcze schowane mięso. Dokładnie tak jak w domu, tutaj się unosi dach, by można zajrzeć do środka. Tam jest taki, o jak widzicie, tutaj jest takie małe miejsce, gdzie no właśnie możemy jakieś jedzonko sobie ładnie schować, tak? A tutaj mam nadzieję, że to ładnie będzie widać. O, tutaj ładnie możemy schować. No i właściwie w domku znajduje się tylko tyle. No poza tym, że jeszcze jeżeli spojrzymy sobie na sufit, mamy tutaj jakąś maskę. No właśnie, gdyby zdarzyła się jakaś awaria na planecie, tego tlenu by przez chwilę nie było. Łatwo z sufitu zdejmujemy taką oto maskę, która tutaj również z jakimś licznikiem, prawda, stężenia tego gazu jeszcze jest. No i możemy przez jakiś moment, nim awaria zostanie naprawiona, przeżyć. To ma mocowanie tutaj na dachu, gdyż ja zrobiłem to tak po prostu, pozwólcie, że wam pokażę. Umieściłem to tak tu po prostu. No wiadomo, gdyby tego tlenu miało braknąć, to musi być mega szybko zdejmowane. Tu nie może być chwili zawahania.
No i również pewnie uwagę waszą zwróci to, że tutaj nic nie jest łatwe. Nie mamy wind, nie mamy jakichś skomplikowanych schodów, ani innych nie wiadomo jakich rzeczy. Ale taka ma być ta planeta. Do domu wchodzimy po dość wąskich schodach, wszystko ma być surowe i wręcz niebezpieczne. Jednocześnie powodujące, że no właśnie dla tych, co wiedzą, jak zachować bezpieczeństwo, jest to miejscówka bezpieczna. No bo cóż, tak jak mówiłem, nie mamy tu jak wylądować, paliwo tu żadne się nie może pojawić, gdyż może to po prostu wybuchnąć, lądować możemy tylko tu. A więc żaden też pojazd, wiecie, duży za bardzo by tu wycelować nie ma jak, bo oczywiście pojazdy paliwowe chwilę się mogą pojawić, ale po prostu nie za długo. A tu zastosowałem jeszcze takie, wiecie, lampeczki, żeby z daleka było widać, gdzie mamy lądować, chociaż generalnie na planecie jest cały czas jasno, gdyż ten żółty gaz cały czas nam się unosząc jednak robi taką żółtą łunę, więc zazwyczaj jest tutaj po prostu jasno. Jeżeli zapytacie mnie jeszcze o dziwny kształt tego właściwie mocka, czemu tak się dzieje, no cóż, po prostu inne mocki, które tutaj również będę budował na planecie ACOG, będą świetnie klimatycznie pasowały, nie tylko właśnie klimatycznie, ale i również będą się tutaj dopasowywały do reszty, tworząc nam wielkie puzzle, tudzież makietę, moi drodzy, jakąś większą z planety ACOG. Hipek jeszcze w pojeździe przedstawiam, wygląda wam tak, no i on tutaj nam świetnie pasuje. No i cóż, czekamy na tego gościa, czekamy na tego solo, który ma się pojawić i zakupić tę chałupę. W filmie dowiecie się, dlaczego on zakupił tę chałupę, czemu się ukrywał, a także poznacie troszkę więcej ciekawostek o samych miejscach, ale również je poznacie w kolejnych mockach, także tutaj też spokojnie. No cóż, moi drodzy, piszcie mi komentarze, jak wam się podoba sama idea tej planety, jak wam się podoba ten mocek, chociaż tak jak mówię, on jest najsłabszym ze wszystkich tych mocków, które będą, w ogóle chyba ze wszystkich mocków tych chlebowych jest najsłabszy, ale na pewno jest najsłabszy z planety ACOG. Czekam mimo wszystko na wasze komentarze, czekam na wasze opinie, no i mam nadzieję, że się jaracie chlebo, który kiedyś się na pewno ukaże. Teraz będzie taki troszkę maraton, co kilka dni będzie nam się pojawiał kolejny mocek i kolejny, i kolejny, i kolejny, więc jeżeli lubicie mocki, kliknijcie subskrypcję wraz z dzwonem, a już nie przegapicie kolejnych. A jeżeli ciekawi was, o co chodzi w ogóle w chlebo, o czym ja tu gadam, wpadajcie, nadrabiajcie. A jeżeli lubicie klimaty w ogóle gwiezdnowojenne, no bo jednak tutaj chlebo solo jest trochę gwiezdnowojenny, oglądajcie tutaj. Dzięki, że byliście w kolejnej recenzji na moim kanale, mam nadzieję, że widzimy się wkrótce. Bye!